Cześć, z powrotem, witam Was w kolejnym odcinku serii Historia gospodarstwa od zera do farmera. Dzisiaj szósty odcinek. Yy, omawiamy, one są trochę nie po kolei, ale to nic nie szkodzi, to sobie, na pewno sobie dacie radę. Yy, dzisiaj omawiamy yy, pechowe chyba, tak? Dla, gos- dla gospodarstwa, chyba tylko nie tylko dla naszego, lata dziewięćdziesiąte. Taka wielka smuta.
Cał, całkowita stagnacja.
<laughs> Całkowita stagnacja. No to to powiedz, jak to było w latach dziewięćdziesiątych, bo to, to są przełomowe lata dziewięćdziesiąte. Ja mówię, mówię o nich z sentymentu, bo ja się w dziewięćdziesiątym trzecim roku urodziłem. <laughs>
Tak, to dobrze mówią, że z biedy to się dzieci rodzą.
Z biedy to się dzieci rodzą.
<laughs> Tylko.
<laughs> No dobrze. No to jak to było z tym gospodarstwem?
No to właśnie. Zacznijmy od tego krachu w osiemdziesiątym dziewiątym, które z, po prostu zmusiły do szukania jakiejś alternatywy. No ja oczywiście znalazłem pracę u sióstr Elżbietanek w prywatnym szpitalu jako kierownik budowy. Pracowałem przez takich osiemnaście lat, a później jako konserwator, bo już wszystkie remonty, budowy zostały zakończone, a ja już miałem blisko do emerytury, więc nie mogłem już sobie pozwolić szukać innej pracy, więc zostałem jako konserwator i to sobie chwalę.
Innej pracy. No ale, ale praktycznie byłeś razem z pomocnikiem sam na dużym obiekcie.
Tak, tak.
Ty go sam praktycznie zbudowałeś.
Sam go zbudowałem, sam konserwowałem.
Znałeś go je. Także no to wiesz, tak byś dbał o swoje.
I, i, i oprócz tego prowadziłem już powiększone gospodarstwo rolne, bo w tym czasie moi rodzice udali się na emeryturę.
E, ale w lat, mówię dalej o latach dziewięćdziesiątych.
Tak, tak, w latach dziewięćdziesiątych rodzice mi przypisali swoich czternaście hektarów, więc yy, no nie, dokładnie nie pamiętam czternaście, jak ile to było tamtego, ale już się w międzyczasie też coś jeszcze hektar czy dwa dokupiłem, także już posiadałem około trzydziestu jeden hektarów.
Mhm. To już no, lata dziewięćdziesiąte nie było mało.
Yy, to nie, nie było mało, ale nic z tego nie było. Po prostu, tak, po prostu uprawiałem pole, nigdy nie porzuciłem.
Tak, bo to były ciężkie czasy, no po prostu.
No, nie było zapotrzebowania na nic. Na nic nie było zapotrzebowania. W tym czasie straciłem pięćdziesiąt ton pszenicy.
Po prostu jakiś handlarz zaoferował, że weźmie po cenie rynkowej, a trudno było sprzedać. Ja usłyszałem to, to mówię dobrze. Wystawił mi dokumenty, wszystko, ale to nic nie było warte. Bo ponieważ tak, odjechał i co prawda nie oszukał tylko mnie, oszukał dwanaście osób na ponad milion dwieście tysięcy.
Odjechał i po wszystkim.
Nie? <laughs>
Ale to ty mówisz o tej sytuacji, czy to jeszcze o innej? O tej, co ja już byłem e, świadkiem? Czy tu, e, fermy słynne po, podszywali się, czy to jest inna historia?
Nie, to jest ta.
To jest ta.
To już ta historia jest.
Ale to, to są lata chyba już początek dwutysięcznych.
Mógł być dwutysięcznych, nie? Bo ja to ko- kojarzę już lata dziewięćdziesiąte i dwutysięczny początek do momentu wstąpienia do Unii to był ten właśnie.
No to powiedzmy tak, to możemy tak połączyć, że to jest dziewięćdziesiąty dwa tysiące czwarty.
Tak. Tak, to był po prostu kryzys na, w całym rolnictwie. No nie, nie tylko u nas, w całym rolnictwie. No, ziemia po prostu można było, leżała dłogie, można było kupować za bezcen.
No dobrze, a e, co z tym motką? Już porzuciłeś tą uprawę?
Tak, ostatnia była w osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Tak, jak sprzedałeś, sprzedajesz za bezcen cztery tony i
Tak, y, co prawda, o czym wspomniałeś wcześniej, że jeszcze żeśmy oddawali, to były maksymalnie trzy hektarowe jakieś już pozostałości, które żeśmy trzymali, żeby po prostu nie obrabiać, zmianować pole, nie obrabiać tyle, nie tego i tutaj żeśmy dla stadni koni pobliskich oddawali.
zmianować. No. A jak, jak była ta, powiedzmy, te czasy smuty, że nic nie wychodziło, bo wszystko było tanie, nie opłacało się. Jak wyglądało nawożenie? Coś nawoziliście, czy tylko po prostu się siało i można powiedzieć taka uproszczona ekologia? Jak to wyglądało w tamtych czasach?
Nawozić się nawoziło. Nawozić się nawoziło, nie było to, nie było to pełne nawożenie jakieś takie, na, no nawet w pięćdziesięciu procentach nie było zbliżone do dzisiejszego. A skąd? dwudziestu pięciu. W dwudziestu pięciu procentach było zbliżone do, do dzisiejszego. To co myśmy utrzymywali? trzy do czterech ton maksymalnie pszenicy.
Czyli można powiedzieć, że w ekologii nam się prawie udało po, do rekordu z lat dziewięćdziesiątych dobić.
Tak, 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 tak. Udało się nam dobić.
No bo w owsie to przebiliśmy.
Tak, właśnie przybiliśmy.
No to były takie czasy, no nawet one się, wiesz, nie czynią głowy, bo to były ciężkie czasy.
No i y, to są to właśnie takie pechowe czasy, bo w dwa tysiące, y, mniej więcej gdzieś tam powiedzmy w tych y, początek lat dwutysięcznych straciliśmy te pięćdziesiąt ton. To ja już pamiętam jako dziecko, że to był taki chyba moment, że ja potrzebowałem komputer nawet do szkoły i miałem obiecany, że sprzedamy pszenicę i dostanę komputer, który tam, no był potrzebny po prostu. I musieliśmy to odłożyć, nie? Bo te pięćdziesiąt ton uciekło.
Tak.
I to, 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 to co, no goście zostali skazani i płacili nam pięćdziesiąt złotych miesięcznie.
Tak, ale, ale wyroki były takie, sześć miesięcy w zawieszeniu.
Spłacali. Sześć, no, <laughs> no, sześć, sześć miesięcy w zawieszeniu.
<laughs> I bez żadnych jakichś tego. I ty, tylko warunek był tego, że mają nam spłacać. A spłacanie to było pięćdziesiąt złotych.
Tak, ale ja wiesz co, ja pamiętam, że oni byli bardzo dobrze przy, przygotowani, bo i, i samochód firmowy podstawiony był na lewo, bo to były słynne fermy Woźniak.
Tak.
Ka- każdy myślał, że to będzie coś yy, tak, pewnego, tak? No to wszystko, to wszystko.
Czy, czy to były samochody aż tak oznakowane, to nie powiem, ale oni podszywali się, bo nazwisko było Woźniak.
Tak.
I się podszywali pod właśnie fermy.
Ja pamiętam jeszcze, że chyba bo, oni znaleźli magazyn, w którym było przechowane to zboże, było sześćset ton pszenicy yy, i prokurator ich wypuściła, bo oni byli zamknięci i oni te sześćset ton tak upłynnili.
Tak. Tak upłynili, tak, tak.
Do samego końca.
Byli złapani i jeszcze te zostali wypuszczeni z nimi do tego, do rozprawy i te sześćset. Także dwu, na dwunastu rolnikach milion, ponad milion dwieście.
No.
To było, była dobra.
Na tamte czasy to było bardzo dużo.
Dużo było.
No i chyba rok później, bo to było chyba rok po roku, yy, w środku żniw, tak? O piątej rano postawiłeś pod gospodarstwem ciągnik z przyczepą.
Z, z przyczepą zboża, pszenicy i zniknął.
Chciałeś się pójść drzemnąć na dwie godziny od piątej rano, żeby o siódmej przyjść i zwalić.
Tak, tak.
Przychodzisz, a jest przyczepa, nie ma ciągnika.
A nie ma ciągnika. I od razu zacząłem poszukiwania, ponieważ miałem y, z prawej strony nową założoną oponę, i, a prawa strona chodziła po poboczu. I, i były takie miejsca, pomimo że droga była, drogi są asfaltowe, że trzymał się pobocza i wszędzie ta opona dawała znak, że jest przejazd tą drogą. I doszłem aż do złodzieja, a natomiast źle postąpiłem, bo z-, złodziej był znajomy dla mnie, był moim znajomym. I mówię, Józek, Ciągnik mi skradli, a ślad prowadzi tu. Mówię, policja już przeszukuje tu niektóre gospodarstwa, nie?
Czy coś wiesz? <laughs>
<laughs> Czy coś wiesz tego? Na te moje słowa, nie, że policja już przeszukuje niektóre gospodarstwa, mówi, wiesz co, ja sobie przypomniałem, że z geodetą jestem umówiony. Muszę skoczyć w jedno miejsce. No ja mówię, no proszę bardzo. I odjechałem z jego gospodarstwa, pojechałem do znajomego, do Konradowa. Czy nie słyszał coś, nie? O moim ciągniku? Przyjechałem w granicach, no to trwało pół godziny. I przyjechałem z powrotem do niego. Myślałem, że on wrócił już z geodety, z tego spotkania.
Od geodety.
I będziemy dalej rozmawiać. Ale jego nie było, a sąsiad jego na podwórku się pokazał, nie? A ja tak podeszłem i mówię, a wie pan, mam kłopot, czekam tu na Józka, bo mi ciągnik ukradli. A on tak zaciekawił się i, i zaczął słuchać, nie? No ja mówię, że z kabiną czeską, sześćdziesiątka. On mówi, wie pan co, nic więcej panu nie powiem, no bo co on przed chwilą ten z tym ciągnikiem na lawecie uciekał z, stąd. I opisał mi, i, i, i to był mój ciągnik.
Później go znaleźliśmy chyba pod Zieloną Górą. Był ogłoszony.
Pod Zieloną Górą był ogłoszony, ale tak, ale nie dopięliśmy tego, bo to my przyjechaliśmy go kupić, gość nie chciał nam pokazać, coś się zorientował, nie, bo tak jakoś było, nie?
Bez dokumentów.
A na policję już nie chciałem po prostu tam jechać, bo to nie mój teren, nie? Po prostu, żeby robić jakieś...
Ja wiem, tato, ja pamiętam tą historię. To jest taka śmieszna może, albo nie śmieszna, bo pokazuje, jak działa policja w Polsce. Ty, pamiętam, jak zrozpaczony zgłosiłeś się na policję, że nam ukradli ciągnik. No i oni musieli odpiąć bolec od przyczepy, żeby, yy, no żeby pojechać samym ciągnikiem, tak?
Tak.
I ten bolec wziąłeś i policjantom dajesz i mówisz, żeby odciski palców czy coś ściągnęli, cokolwiek, tak?
Tak.
A oni się zarechotali i mówią, że się za dużo naglądaliśmy amerykańskich filmów.
Tak. Tak to, tak to było.
<laughs> Tak, taki był finał. Nie? Ale myślę, że warto jeszcze wspomnieć historię to taką humorystyczną. Jak w lesie szukałeś tego ciągnika.
O, to rzeczywiście, rzeczywiście było duże przeżycie.
<laughs>
Co prawda do dwudziestego praktycznie drugiego roku, pomimo że mamy tu tereny bardzo lesiste i zwierzyna była, ale ja dzika nie widziałem osobiście. Aż właśnie, co ci wspominałem, co kupiłem te dwa cielaczki i wypasałem na rodziców w gruntach już jesienią.
I przed pracą musiałem przepiąć, bo były na łańcuchach, przepiąć i napoić. Przychodzę z wodą, to była gdzieś w granicach piąta trzydzieści. Pięć dzików pasie się razem z moimi cielakami. A ja muszę do pracy zdążyć na autobus, więc trzeba coś zrobić, żeby te dziki opuściły tą łąkę. I stanąłem sobie koło takiej lipki, która miała gałęzie już od początku. Zorientowałem się, że nie będzie kłopotu, żeby szybciutko <laughs> wejść na to drzewo. I krzyczę. No dziki od razu ruszyły. Im one nabierały pędu, to ja głośniej krzyczałem, żeby uciekały. One zrobiły kółko i prosto na mnie. Sparaliżowało mnie całkowicie. Nie zrobiłem żadnego ruchu. Nie? One przeleciały tak pięć metrów koło mnie. Myślałem, że umrę. Więc byłem sparaliżowany całkowicie. Żadnego ruchu, ani ręką, ani oprócz, że, że się darłem.
I cię minęły.
Tak, one mnie minęły.
No i właśnie jak szukałeś ten ciągnik, to było drugie twoje spotkanie.
Drugie moje spotkanie było z dzikiem. No, to wtedy też włosy mi się tak zjeżyły, może i posiewałem <laughs> lepiej. Po prostu pracownicy leśni robili czystkę w lesie. Wycinali leszczynę, zostawiali inne nasadzenia. Było bardzo dużo jeżyn dzikich. Trudno było przejść, więc ja mówię, będę skakał po pniaczkach ściętych, nie? I akurat kupa gałęzi ściętych, jeszcze liście zielone ściętych tej leszczyny. Ja mówię, no na tą kupę i z tej kupy zobaczę, gdzie dalej. Ja na tą kupę skoczyłem, a ta kupa razem z gałęziami podnosi się, nie? I zaczyna ze mną uciekać. <laughs> W pewnym momencie te gałęzie spadły, ja też, i zobaczyłem, że byłem na dziku, <laughs> jechałem.
Byłeś na dziku. Oh, to były historie. No ja już te, te lata dwutysięczne i te takie właśnie nasze problemy, pech, nasz pech, który nas nie opuszczał. Tu, tu kradzież ciągnika, tu tego zboża, to, to pamiętam, pamiętam, że to właśnie się nie, nie, nie przelewało się wtedy. Nie? Ja jeszcze jako dziecko jakby nie byłem wtajemniczany w wiele rzeczy, ale czułem, nie? Taką, yy, nie wiem, stresową sytuację, tak? Że się, się...
Tak, tak, to była stresowa, bo yy, pole trzeba było robić, bo nie było w zwyczaju, żeby ugórować. Nie. Dochodu z tego nie było tam jakiegoś, ale zawsze coś było.
Zawsze coś było. Nie?
Zawsze coś było już. Zawsze już było.
No dobra, to są, to są nasze pechowe czasy.
Tak.
I w dwa tysiące czwartym wchodzimy do Unii Europejskiej i coś, coś się rusza i to będzie przedmiotem kolejnego odcinka. Także zapraszam Was już za jakiś czas. Na pewno na społeczności Was poinformuję, kiedy się pojawi kolejny odcinek. Także na razie, do usłyszenia, cześć.
No to